Sezon na sztucznej murawie szczęśliwie dobiegł końca. Pora zatem na małe podsumowanie. Zacznijmy od Ekstraligi. Tutaj trzecie miejsce i brązowy medal dla HD Heavy Duty, które o włos przegrało decydujące spotkanie z Asseco Hortą. Jednak i tak był to dla nich najlepszy sezon w karierze. Drugi stopień podium zajęła właśnie drużyna z Dolnego Wrzeszcza. Dla nich także jest to najlepszy wynik w historii. Tytuł nie bez trudu obronili mistrzowie wiosny, czyli Budros.pl.
Jaki był ten sezon dla Was?
Ciężki. Ciężki, łatwiej jest gonić niż bronić, się okazało. No ale zakończyło się, tak jak mówiłem, nieskromnie, prawda? Tak się zakończyło.
W decydującym o złocie starciu przeciwnicy trzymali się tylko do przerwy. Później na murawie przy Traugutta 29 Szymon Rychłowski i spółka dali popis gry godnej mistrza Ekstraligi Redbox Trójmiasto.
Ja, mówiąc szczerze, obserwowałem, nagrywałem nawet pańską twarz przy 3-1, 3-2, 3-3. Myślałem, że będzie jakieś poruszenie. Absolutnie cały czas ta siła spokoju.
No to jest <laughs> lata swoje robią. Tutaj nie ma co ukrywać i no, znam tą drużynę, wiem, co potrafią, co grają i no, to widać na boisku.
Sprawiacie wrażenie takie, że <clears throat> jak nie musicie, no, wygrywacie, jak można, wygrywacie jedną bramką. Jak trzeba się spiąć tak jak dzisiaj, w dzisiejszym meczu, to po prostu no, zabieracie jakby, no, widzom emocje, to nie jest waszą winą, ale no, po prostu odjeżdżacie w pewnym momencie i nie ma opcji. Tak to wygląda też.
Dzisiaj, znaczy no tak się staramy grać, ale dzisiaj wychodzi na to, że, znaczy wyszło nam na to, że jakby z kohorty zeszło powietrze. Tak jeszcze do 3-3 to jeszcze się jakoś tam trzymali, a potem już było tylko gorzej.
No nic, no, cieszymy się z wami razem, że obrona tytułu, bo tak jak pan mówi, zawsze trudniej jest obronić tytuł, nieważne jakie grają drużyny, każda się spina, jak pan wcześniej mówił, na mistrza i dużo było tych takich na styku meczów. Bawimy się 14 grudnia w Cafe Ferber.
No trudno, jeżeli tak się mamy bawić, to się będziemy bawić.
Co na koniec, nie wiem, pozdrowi pan swoją drużynę, czy fanów, czy nie wiem.
Pozdrowię swoją drużynę, sponsora naszego, dzięki któremu gramy i my się grać będziemy nadal.
I oby nam trwał ten sponsor.
Tak jest. I wesołych świąt wszystkim, bo to już jest chyba nasze ostatnie spotkanie do świąt. Tak? I szczęśliwego nowego roku.